Drodzy widzowie Północnej TV, witamy serdecznie sprzed Domu Wiedemanna w Pruszczu Gdańskim. Dzisiaj za mną olbrzymia kolejka. I co sprowadza gości do Pruszcza Gdańskiego? Otóż sprowadza ich tutaj wystawa Beksińskiego. Jest to przeddzień zamknięcia wystawy. Ogromna kolejka, praktycznie na 2-3 godziny czekania, ale gości to nie zraża. My zapytaliśmy się, dlaczego tutaj przyjechali i dlaczego stoją w tak ogromnej kolejce.
Oczekiwanie na taką wystawę sprawia, że ten czas mija bardzo szybko.
To ta twórczość jest po prostu tak wyjęta z innego <laughs> świata, że no warto, warto to zobaczyć na żywo.
A co Państwem kieruje, że właśnie stoicie w tak długiej kolejce? Czy jesteście fanami Beksińskiego i skąd przyjechaliście?
Nie, nie do końca. Z ciekawości, z Pruszcza jesteśmy.
Gdzie się dowiedzieliście o tym, że taka wystawa Beksińskiego będzie w Pruszczu Gdańskim?
Gdzieś tam reklama na Facebooku nam mignęła i to właściwie decyzja zapadła od razu, że przyjedziemy.
Po prostu znalazłam na internecie, że jest wystawa Beksińskiego i przyjechaliśmy.
Byłam zdziwiona, że w mniejszej miejscowości jest jego wystawa, ale bardzo fajnie. Fajnie, że ludzie przyjadą do Pruszcza być może z Gdańska, bo też jest bardzo ładne i ciekawe.
Bardzo fajna okazja i myślę, że warto skorzystać.
Moi drodzy, jeśli chcecie skorzystać i zobaczyć tą piękną wystawę, serdecznie zapraszamy, bo niedziela to ostatni dzień tej niesamowitej podróży z Beksińskim.